No i już maluchy są z nami na pokładzie. Markus zwiedza, a Wilusiek grzecznie pomaga. Pierwsza noc w nowym domu za nami, ale największym beneficjentem przeprowadzki jest właśnie Wiluś. Jako że tutaj w przeciwieństwie do centrum, w którym mieszkałem, no ma więcej luzu i może sobie bezpiecznie pobiegać, jako że tu jest masa łąk. No a ja dzisiaj zrobię sobie trening na nowej siłowni i porozmawiamy na temat powodów, dlaczego nie startowałem w tym roku. Jesteśmy na miejscu. Przeprowadzka już prawie, prawie zakończona, ale no już jest gdzie mieszkać i wygląda to pewnie znajomo, tak? Tak, to jest mieszkanie, w którym się wychowałem. To jest mieszkanie moich rodziców i teraz będę urzędował tu. Blisko mam siłownię City Fit, także najczęściej będę właśnie trenował na City Ficie. Obok też mam Carrefour, także Biedronkę, Lidla, wszystko mam blisko. Także życie kulturystyczne będzie jeszcze łatwiejsze, że tak to nazwę. Punktem pierwszym, który sobie poruszymy, jest rozwój osobisty. I tutaj zacznijmy od tego, że nigdy on nie przeszkadzał ogólnie w startach w zawodach. Ale jeżeli skumulujemy i złożymy wszystko do kupy i usłyszycie wszelkie powody, to zrozumiecie, dlaczego podjąłem taką decyzję, żeby właśnie nie startować w dwa tysiące dwudziestym czwartym. I miałem wiele zaproszeń, jeżeli chodzi o podcasty, treningi, wyjazdy. Tutaj na przykład dzięki mojemu sponsorowi Muscle Power kropka p l, Hiro Lab, za co serdecznie dziękuję, mogłem wziąć udział w targach w Dubaju, co było niesamowitym doświadczeniem. No i wiele, wiele startów w zawodach moich podopiecznych, co również <laughs> nigdy nie było żadną przeszkodą, ale w tym roku natężenie było naprawdę spore. I Zakręciliśmy się albo nawet przebiliśmy liczbę stu medali. Nie wiem szczerze, czy moi zawodnicy, jeżeli tak było, to może raz, może dwa razy byli poza top pięć. Także z każdego jestem niesamowicie dumny, jak się zaprezentował, z tego, co pokazał, jaki progres robi i nadal będziemy dążyć w tym kierunku. Ale jest to moje główne źródło dochodu i na to zawsze stawiam. Też jak startowałem lata wstecz, to każdy z nas, z Was wie <laughs> i z nas, e, wiedział, jak podchodziłem do tego, że na przykład jak wstawałem, to nawet przed wysłaniem fotek do swojego trenera, którego teraz nie mam, bo prowadzę się sam, no trener Dave, także e, za każdym razem przed wysłaniem nawet fotek do osoby, która mnie prowadziła, wysyłałem je, wysyłałem odpowiedzi do moich <laughs> podopiecznych, więc żeby oni byli na bieżąco i ja potem dopiero sobie zajmowałem się swoją osobą. Więc rozwój trenerski i ogólnie osobisty rozwój marki był jednym z punktów, również wyjazdy z podopiecznymi, które naprawdę były, naprawdę były ciekawym doświadczeniem i były naprawdę fajne. No i zwiedzanie świata. Tak, to był czas, który no zobaczyłem naprawdę, naprawdę kawał świata. Mogliście też to doświadczyć ze mną, czy to na mm, filmach, czy to właśnie na mm, wszelkiego rodzaju live'ach, bądź właśnie na Insta Stories i tak dalej. Mogliście to zobaczyć, że zwiedziłem naprawdę <laughs> kawał świata. No i to się nie skończy, tak, bo już mam zaplanowane kolejne wycieczki, ale o tym, o tym przyszłościowo. No i oczywiście, czy będę startował w następnym roku, tak, w nadchodzącym roku, bo już chyba tylko sześć czy pięć dni do kolejnego naszego pięknego roku, w którym mam nadzieję, że już macie plany jakoś ustalone. Ale właśnie, czy będę startował? To jest pytanie. Tak, plan <laughs> jest, żeby w dwa tysiące dwudziestym piątym już wyjść na scenę i pokazać się z jak najlepszej wersji. Znaczy, pokażę najlepszą wersję. Tak to po prostu nazwijmy. Kolejnym punktem, który muszę poruszyć i on jest totalnym fałszem, zaraz zrozumiecie dlaczego, to jest synthol. Usłyszałem, że mam synthol w tricepsach. Słuchajcie, tricepsy, łapy ogólnie, tak, są moją najlepszą partią. Czy ryzykowałbym zrujnowanie mojej najlepszej partii i bicie tam oleju, bo może się tak stać, że pójdzie coś nie tak i zepsułbym swoją najlepszą partię w imię czego? Jednego centymetra? To się po prostu matematycznie nijak nie opłaca. Więc zarzuty w stylu <laughs> synthol, wiecie, ja mówiłem wszystko dosłownie, co brałem. Teraz z syntholu nagle bym się, nie wiem, wstydził, bronił i tak dalej. Jakbyście usłyszeli, ilu profesjonalnych zawodników używa syntholu, jakbyście zobaczyli ich sylwetki, to nawet byście nie wiedzieli, ani byście się, byście usiedli takie, tak, naprawdę? Mieli, bo po prostu wielu zawodników pro używa oleju, tylko robią to bardzo, bardzo inteligentnie. I ja bym miał być w łapy. Mhm. To by było genialne rozwiązanie dla mojego problemu przerostu łap, których teraz dosłownie nie robię, ze względu właśnie na to, żeby barki nadrobiły <laughs> i wyglądało to bardziej symetrycznie. Barki robię za to praktycznie codziennie. Punkty życiowe, tak to nazwijmy. Przeprowadzka, no to w sumie nie była spodziewana, wprost mówiąc. Nie było to coś, czego chciałem. Nie było to coś, na co byliśmy gotowi, bo mówię tutaj też z moją siostrą. Nie mieszkam z moją siostrą. Ona mieszka sama ze swoim mężem. Nie było to coś, co też jakkolwiek do czego dążyliśmy. Oczywiście przyszłościowo ten, kto słuchał, wie, że będę dążył do mieszkania gdzie indziej. Te mieszkanie oczywiście jest troszeczkę większe niż poprzednie, bo dwanaście metrów różnicy, więc jest to oczywiście komfort. To się wydaje tak to tylko dwanaście metrów, ale to jest naprawdę duży komfort. Jest tu dużo więcej miejsca i dużo więcej pokoi, przestrzeni. Wiecie, ja też mam dwa zwierzaki, mam kota i psiaka, czyli Markusa i Wilsonka, albo Wilsonka i Markusa, bo Wilson był pierwszy. Ale do rzeczy. <clears throat> I to troszeczkę wyjaśni Wam i no, nie chciałem tego też mówić, gdy dowiedzieliśmy się o tym, bo no, po prostu nie, nie chciałem. Nie chciałem jakiegoś e, klepania po plecach, nie chciałem, żeby słyszeć czegoś w stylu będzie dobrze. E, chociaż może to by było potrzebne. Nie wiem teraz z perspektywy czasu. Wolałem to utrzymać w tajemnicy dla siebie. I powodem, dlaczego nie wystartowałem w zawodach i cała ta kumulacja wszystkich wydarzeń była po prostu zwieńczeniem tego, że tak to nazwę, było wykrycie u mojej mamy raka.
I na początku jeszcze, moja siostra szczególnie, ja jej nie mogłem odbierać też nadziei, więc no to by było po prostu nie fair, żebym mówił to, co głośno myślę, bo, bo nie w takim momencie po prostu, prawda? I wykryli mojej mamy raka żołądka. I jak ja zacząłem o tym czytać, to po prostu opadły mi ręce. Jak pamiętacie pierwszy mój materiał, żeby od razu nie było, to nie jest ostatni mój materiał, nie żegnam się z wami w tym momencie, tylko wspominam. Był o mojej mamie. Powiedziałem, że moja mama właśnie jest tą osobą, która mnie tak motywuje, która mimo tego, że miała naprawdę, ona miała ciężkie życie i mimo to codziennie się uśmiechała, codziennie, no każdy, kto znał moją mamę, mówił, że to była kobieta anioł. Każdy, kto miał <laughs> przyjemność ją poznać, bo, bo to był naprawdę przywilej. I, i też od razu przywołam tutaj słowa Tysona, że pamiętajcie, że nie możemy mówić, że życie jest chujowe tylko dlatego, że wydarzają się złe sytuacje. Życie jest piękne, bo ma swoje, swój krąg, tak? Mamy momenty, w których cieszymy się i możemy powiedzieć, prawda, że możemy podejść do tego właśnie ciągle obwiniając się, szukając jakiegokolwiek wyjścia z dołka, albo możemy powiedzieć, że mieliśmy przyjemność i bardzo dużą, tak naprawdę duży przywilej poznać tę osobę, spędzić z nią czas, zrozumieć ją i no. No i gdy już praktycznie podjąłem decyzję, że wyjdę, byłem gotowy, ważyłem tam sto piętnaście kilogramów, to dowiedzieliśmy się, że no niestety, ale mama odeszła. I niektórzy mogą to odebrać jako, nie wiem, zresztą nikt tego nie odbierze normalny w stylu użalania się, bo ja nie chciałem żadnego użalania się. Chcę być po prostu z wami szczery i chcę wam wprost powiedzieć, dlaczego niektóre sytuacje miały miejsce i ja zawsze będę mówił wam, jak jest, tak? A dlaczego tego nie powiedziałem wcześniej? Bo każdy inaczej przeżywa swoją żałobę. Ja po prostu swoją żałobę dalej przeżywam, dalej cały czas walczę z tym, że tak to nazwę, ale pamiętam tylko dobre <laughs> momenty, to jest najważniejsze. A było ich naprawdę dużo. Ja, słuchajcie, ja nie byłem łatwym dzieckiem. <laughs> Ja byłem kurwa wrzodem na dupie, wprost mówiąc. I to takim... Nie, nie byłem duży, byłem mały jeszcze, jak byłem wrzodem. Jak już byłem duży, to nie byłem wrzodem. Ale Powiem wam tak, sytuacja wyglądała następująco. Gdy poszliśmy już do, e, już do ostatniego, zmieniliśmy szpital, e, podszedł lekarz, popatrzył w kartę i powiedział, tak patrząc na mnie, powiedział szacun. I ja tak mówię, jaki szacun? E, mama wtedy spała, wyszliśmy i on powiedział szacun, że tak długo wytrwała. A lekarze w poprzednich szpitalach wmawiali mojej siostrze, że mama z tego wyjdzie i tak dalej, że jest szansa. Poczytajcie sami, jaka jest szansa na wyjście właśnie z tego, z czym moja mama się zmagała. Nie ma praktycznie szans. To jest jedna na milion. Próbowaliśmy wszystkiego, ale się nie dało po prostu. I no, czasami nie wiem, zacinam się. Rozumiecie pewnie, dlaczego się zacinam, prawda? No ale to był główny powód, dlaczego ja nie wystartowałem, bo odkładałem to też, żeby być jak najbliżej siostry, mamy, bo trzeba było. Po prostu facet ma obowiązki i wypełnia obowiązki, które są ważniejsze niż start w zawodach. Zawody będą. Rodzina. <laughs> Teraz są święta, kończą się święta. Ktoś mi dobrze powiedział, że rodzina nie będzie pamiętała twojego kaloryfera, a na przykład to, że <laughs> dla śmiesznego wujka upadł karp na gębę. Co nie? To by było śmieszniejsze. A zawody? Zresztą wy sami pamiętacie, czy wygrywałem, czy byłem drugi, to co mówiliście. Piona, DEJWIK, lecimy dalej, prawda? I chyba tym zakończę, wiecie? Po prostu lecimy dalej, bo jest dla kogo, tak?